Chciałem Ci dziś opowiedzieć o tym, że mikromanagement nie istnieje. Ja jestem takim typem menadżera, który ufa ludziom, ale sprawdza. Lubię wiedzieć, czy sprawy w projektach posuwają się w dobrym kierunku. I lubię to wiedzieć nieprzypadkowo, ponieważ wiele lat prowadzenia własnej firmy nauczyło mnie, że czasami spotykasz się z ludźmi na spotkaniach i pytasz im, jak tam jakieś zadanie. I oni ci mówią, że albo już je kończą, albo już je skończyli, a potem postanawiasz w jakimś narzędziu do zarządzania projektami, czy pytając kogoś innego z zespołu ustalić, jaka jest faktycznie prawda i okazuje się, że to zadanie w ogóle nie jest zrobione. Tego nauczyłem się przez lata prowadzenia własnej firmy. Natomiast raz na jakiś czas, kiedy mówię ludziom z zewnątrz, że tak robię, to najczęstszą reakcją jest, że stosuję mikromanagement. Inny schemat. Zlecam komuś zrobienie jakiegoś zadania. Wyjaśniam mu kontekst, tłumaczę, po co ono jest. Staram się najlepiej jak potrafię oddać, na jakim rezultacie mi zależy. Potem jednak okazuje się, że kiedy ta osoba oddaje mi już zrobione zadanie, że jest ono dalekie od tego, czego oczekiwałem. Dlatego nauczony tymi doświadczeniami potrafię w trakcie czyjejś pracy wchodzić w jakieś zadanie, sprawdzać, w jakim kierunku idą prace i nawet ręcznie korygować albo wykonywać część za kogoś, ponieważ nie mam czasu przy niektórych sytuacjach czy projektach na czekanie i wdrażanie rundy poprawek, aż ktoś w końcu dojdzie do tego, co ja miałem na myśli. I to również bywa odbierane jako mikromanagement. Kiedyś bardzo się tym przejmowałem, po czym miałem okazję wysłuchać dwóch prezentacji. Jedną była prezentacja Marka Zuckerberga, który mówił o tym, że on nie wierzy w termin mikromanagement i uważa właśnie, że cieszy się złą sławą, że jeżeli on ma jakieś zadanie do poprawienia albo wyjaśnienia komuś, to w hierarchii organizacji jest kilka pięter w przenośni dosłownie niżej, to jeżeli trzeba, schodzi na aż tak niski poziom operacyjny i to po prostu poprawia. A z drugiej strony miałem okazję słuchać prezentacji wywiadu na żywo z Maciejem Pankiem. Adrian Gorzycki na zjeździe Loży Przedsiębiorców prowadził taki wywiad i pan Panek, niezależnie od tego, jak można go oceniać, podzielił się ciekawą myślą, że kiedy właśnie w ten sposób sprawdza wykonanie zadań, to zbiera cięgi za bycie mikromenadżerem. Ale jeżeli tego nie sprawdza i z tego powodu, że nie zaglądał ludziom w zadania, firma padła, to wszystko jest jego winą. Więc on na przyszłość woli się zajmować mikromanagementem. Finalnie, jakkolwiek stałoby to wbrew wszystkim taktykom zarządczym znanych z książek, pisanych o tym, jak wspaniale się pracuje z ludźmi i jak właśnie należy im wyłącznie nakreślać kontekst pracy, doszedłem po latach do wniosku, że nie ma co próbować oduczyć się mikromanagementu, a że wręcz są sytuacje, w których jest on absolutnie niezbędny. Są też pracownicy, którzy po prostu tego wymagają.